Monster Energy Supercross, the official video game.
Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Tak, panowie i panie, to dzisiaj jedziemy ostatnie trzy wyścigi mm, Championship dwieście pięćdziesiąt East, Division East. Jak widzicie, prowadzimy, ale nieznacznie, tylko trzema punktami nad Zachem Osbornem, tak więc będzie grubo. To dzisiaj okaże się, czy tak naprawdę uda nam się zdobyć em, kolejne trofeum, wygrać tym razem East, West wygraliśmy ostatnio. No to co, do dzieła, nie? To lecimy. A dzisiejsze zmagania zaczniemy na torze w Saint Louis. Także tutaj się okaże, czy przybliżymy się do naszego upragnionego tytułu, czy też jednak obejdziemy się smakiem. No, oby się udało. Tak więc y, trzymajcie kciuki.
The dirt surface inside the dome at America Center in Saint Louis, Missouri.
A my już śmigamy z tym wyścigiem. Adi zakręcony w lewo, już gotowy. No to co, to śmigamy, nie? Ostatnie poprawki.
Get ready. The gate.
Get ready. I poszli. Jak zwykle start zaspałem, ale to już norma. Dobra, gonimy towarzystwo. Oj, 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 już się powywracali, a my tutaj sobie spokojnie już przyatakowaliśmy. Nie pchać się na środek, bo właśnie później są problemy. Są problemy, już nas trochę podochodzi. O, teraz piękny skok, teraz delikatny. Pięknie, muszę wam powiedzieć. Początek wyścigu, nawet, nawet. Pięknie, również kolejny zakręt pokonany. I tutaj rura, no nienawidzę jak skaczą na mnie, bo wtedy mi kamerę tutaj troszeczkę przyhamować na zewnętrzną. Delikatna kontra, wyskok. I jesteśmy na razie na drugiej pozycji, a prowadzi Adam, ten, z którym walczyliśmy przez pierwszą część sezonu, ale teraz znakomity atak zrobiłem. I tutaj i już spokojnie. Pięknie, powiem wam szczerze, coraz lepiej mi się w tą gierkę gra. I o to chodzi. Delikatne błędy cały czas oczywiście popełniam, ale jesteśmy na prowadzeniu.
Dla tych, którzy pierwszy raz, oczywiście mój błąd teraz, e, są z nami tutaj na kanale, to przypominam, e, że to jest poziom very easy tak naprawdę, a wcale, jak już starsi widzowie wiedzą, nie jedzie się tutaj najłatwiej. Tak więc gratuluję tym wszystkim, co już sobie na jakimś tam hardzie czy na very hard radzą, bo, bo chciałem... Ojejka, co teraz? Co ja nacisnąłem? <laughs> Zatrzymałem przez chwilę wyścig tak jakby, no mam nadzieję, że nic na tym nie straciłem, a chciałem zrobić ewolucję. Teraz już chyba za bardzo kombinuję. Próbuję tutaj kręcić w powietrzu jakieś bączki, tylko nie pamiętam właśnie, którym ja... Mm, zaraz muszę coś wymyślić. No tak zaraz wymyślę, że będę leżał, znając życie. Ale to chyba jednak... A, nie, no to nie to. Kurczę. Przepraszam, za dużo kombinuję. Po prostu jadę swoje. A, Adi mi powiedział, że on potrafi jeździć na świecy. Zaraz to zresztą wypróbuję. No tak, właśnie widzę, jak to wypróbuję. Aj, dzwonek centralny. Ale mam dużą przewagę. A, dobra, już wiem, o co chodzi. Zwód już zrobiłem, ale muszę wracać. <laughs> Oj, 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 dobra, niech on już wraca na tor, ale cały czas jesteśmy pierwsi. To sobie pomyślcie, jaką my tutaj przewagę mieliśmy, że sobie mogłem pozwolić na takie błędy i, i szukanie tutaj, jak się robi fajne triki w powietrzu, o taki jak ten na przykład. Oczywiście e, kończy się to nieraz właśnie takim dzwonem, co, co i tak jestem w szoku, że prowadzimy cały czas, wam powiem, a, ale lubię sobie potrenować jakieś skoki, tak jak może teraz zrobimy. O, pięknie, zawracamy z powrotem, nie udało się wrócić i gleba. Dobra, wiecie co wam powiem, starczy tej zabawy z trikami. Po prostu trzeba to wygrać. Ale mówię, no przewagę mam dość wysoką. Tutaj mnie troszkę poniosło, teraz wracamy, wracamy na tor. Powiem szczerze, jakbym ten wyścig przegrał, to wstyd by był niesamowity. Ale to by też tylko świadczyło o tym, że zabawa nie popłaca. Ale naprawdę czuję się teraz piękny łuk. Co prawda nie idzie złamać motocykla jak w naszym kochanym żużelku. I teraz jakie salto. Salto mortala bym powiedział, to zrobiłem tutaj. Dobra, na luziku. Są już na pewno blisko, pewnie tak. Chociaż na tej dolnej mapce po prawej stronie szkoda, że nie pokazuje właśnie zawodników. Dobra, wracaj. Udało się utrzymać. To dla fanów, ale jednak mnie cofnęło.
My już tu kończymy tak naprawdę. Zaraz mamy sekwencję ostatnią. Och, jeszcze prawie wypadł. I teraz skok. I jeszcze coś dla Państwa, proszę. Zarzucamy, już nie pokażę Wam lądowania, chociaż może się uda. Udało się! Uhu! Piękny skok wam powiem. Pięknie to wyglądało.
The checkers have waved on the two fifty main event.
No i wygraliśmy i Saint Louis zdobyte trofeum, a muszę się od razu, bardzo się cieszę, bo Zach dopiero siódmy, a Adam czwarty, co prawda, ale to ja i tak zdobywam dwadzieścia pięć punktów do naszej tutaj tabeli generalnej i już nasza przewaga w ogólnej klasyfikacji, zaraz oczywiście ją pokażą.
While the riders catch up with their team members, let's take a look at the final results. Fantastic effort by these riders. They put on a great show the way they battled here tonight.
Tak jest, mamy sto czterdzieści dziewięć punktów, Zach Osborne ma sto trzydzieści pięć, Adam Cianciarulo sto dwadzieścia dziewięć, Joe Steve, Steve, co tu jest? Savet, Savecci <laughs> sto dwadzieścia siedem, Jordan Smith sto osiem, Christian Craig sto pięć i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest dobrze, przewaga jest dosyć spora, bardzo dobrze się zaczęło. Teraz tylko jeszcze nie dać ciała i, i będzie dobrze. Widzimy się już zaraz w przedostatnim wyścigu sezonu. Matleaf Stadium wita serdecznie. To tutaj rozegrana zostanie przedostatnia runda naszego cyklu East Division. Czy zagwarantuję sobie już zwycięstwo w całym cyklu mm, na przedostatnią rundę?
The final race of the evening, the Monster Energy A M A Supercross and F I M World Championship main event.
To się za chwilę okaże. A więc nie powiem, zapinamy pasy, a czemu w sumie nie? Startujemy. pięć dziewięć trzy zakręcony w lewo, szansa na wygranie w drugiej dywizji, to było coś pięknego i wtedy zostanie nam już tylko czterysta pięćdziesiąt. No i tam będzie grubo, ale nie ma co jeszcze wybiegać w przyszłość. Lecimy tym tutaj dzisiejszym wyścigiem.
The thirty second board is up. Keep an eye.
No i jak zwykle start idealny, bym powiedział. Dobra, teraz tutaj przepuścić, ale zgarnęli mnie. Ja chciałem tutaj pięknie wejść, jak to się mówi, przyczajony, ale teraz pięknie tutaj na tych muldach pracujemy, pięknie od razu. Aj, no i błąd, postawiło mnie. I teraz z powrotem musimy walczyć. Tutaj już tak dobrze nie zacząłem jak przed chwilą. Ale już jest lepiej, już jest lepiej. Już sobie jakąś tą pozycję wywalczyliśmy. Tutaj widzę, jest jakiś dziwny zakręt. My tutaj nabierzamy prędkość po szerokiej. Minięty następny zawodnik. Jak ktoś ostatnio mi napisał, oj, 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 teraz jaki błąd, wracamy na tor, ale mnie wybiło niepotrzebnie, niepotrzebnie tutaj takie jakieś nieprzewidywane akcje na torze się dzieją. No nie, na razie to nie będę próbował jakichś trików robić, tu po prostu muszę trzymać gaz i gonić. Ktoś mi ostatnio napisał właśnie, że uwielbia, jak tracę na początku na starcie, bo po prostu jest wtedy, no, ciekawiej. No i teraz właśnie jest tego przykład, że muszę gonić.
A to nie jest takie proste. Dobra, na razie na piątej, na piątym miejscu. Tu muszę uważać już przy krawężniku. Piękny atak. Delikatnie pociągnąć jeszcze tutaj parę sekwencji. Znakomicie przechodzę na czoło stawki. Teraz już tego błędu nie popełnię. I już jestem na pierwszym miejscu. I już prowadzimy. Zakręcony w lewo Adam prowadzi. Proszę państwa. I gna już do przodu, jak kurde normalnie by śmigał na motorynce. Pięknie, no normalnie aż sam nie mogę wyjść z podziwu. Teraz przyhamować troszeczkę właśnie, żeby się utrzymać. No znowu się nie utrzymałem. Ten sam zakręt, jednak tym razem lepiej wróciłem na tor. To co, może jakiś trik? Dobra. I pięknie! To był trik oczywiście dla kibiców. A jeszcze muszę spróbować, tak jak mój syn mówi, na jednym kole jazdy. No ale jak tutaj co chwilę takie kopki, wygibasy, to, ale tutaj są blisko, tutaj jeszcze nie ma co tak ryzykować, bo najważniejsze to jest wygrać. I już wtedy prawdopodobnie zagwarantowałbym sobie, i wcisnę się, wmieściłem się, już się bałem, że wyrzuci mnie za daleko. Jeżeli tutaj wygram, to tak jak mówiłem, najprawdopodobniej zagwarantujemy sobie mm, zwycięstwo w tym cyklu. No chyba że nie wiem, w ostatnich zawodach bym był ostatni, ale to i tak, no w sumie, w sumie wszystko jest możliwe, ale to się, miejmy nadzieję, nie zdarzy. Ale pięknie, a tutaj teraz znowu po heblach. Ach, aż mi się... I tym razem się utrzymałem. No chciałem jeszcze zrobić jakąś ewolucję w powietrzu, nie udało się. To może teraz dla kibiców. I pięknie, i wracamy na tor. Kibice szczęśliwi, ja szczęśliwy. Pięknie, no nie, no już nie kombinuj, nie kombinuj. To się łatwo mówi, ale przecież to ma być dobra zabawa. Tu mamy się przede wszystkim dobrze bawić. I właśnie tak jak teraz. I lecimy, lecimy. Prędkość olbrzymia. Muszę uważać, bo to się zaraz mogło źle skończyć. Cały czas na pierwszej pozycji, ostatnie okrążenie. Tak więc do mety i spróbujemy na tym jednym kole. O, proszę, da radę jechać na jednym kole. Synek nie, synek miał rację. Ale teraz, no właśnie, to było niepotrzebne, wstajesz. Padł jak kawka. No i dobrze. Tutaj już piękna sekwencja. Ostatnia znakomicie. Znowu, aj, no to znowu błędy niepotrzebne jak zwykle, bo ja przecież nie byłbym sobą, jakbym czegoś nie odwalił. Dla kibiców ostatnia. I utrzymał się, czy się nie utrzyma, ale prawie się położył na motorze, ale dał radę. Tu mogłem, piękny był skok na jakiś trik.
Ach, no i po co? I spadnę? Nie, po prostu przewaga już była wystarczająco duża i kończymy, moi kochani. Jeszcze wlotem na, na metę utrzymał się, amortyzatory pięknie zamortyzowały ten skok, no i, i mamy to, mamy kolejne zwycięstwo. Zaraz się przekonamy, czy to już nam daje, moi kochani, mm, zwycięstwo w całej.
What a great main event. The riders really had to push the limits to make the podium.
Zach był drugi, no to może jeszcze niekoniecznie.
Let's take a look at the two fifty results.
To to, co powiedziałem, no byle być w tej pierwszej dziesiątce, dwadzieścia pięć punktów, dwadzieścia dwa Zach. E, zaraz zobaczymy oczywiście klasyfikację generalną, ale to już dzisiaj drugi wyścig, który wygrywamy.
Fantastic effort by these riders. They put on a great show the way they battled here tonight.
To tak naprawdę brakuje nam jeszcze jednego i byśmy mieli komplet w jednym odcinku. No tego jeszcze nie grali. No i dokładnie mamy sto siedemdziesiąt cztery punkty, drugi Zach Osborne sto pięćdziesiąt siedem. No i to proszę, jeszcze Joe e, Savet, Savet trzy, Savet trzy, czy jakoś tak, sto czterdzieści dwa. No robi się ciekawie, robi się ciekawie, co prawda już mam na wyciągnięcie ręki, a może i nawet półtora e, ten upragniony tytuł. Tak więc widzimy się już w ostatniej rundzie. Tak jest, moi kochani, Las Vegas. Powiedzcie sami, gdzie lepiej świętować tytuł, jak nie w Las Vegas?
Las Vegas. It's a city well known for crowning champions.
No, jeżeli to się uda, to coś wspaniałego.
Hi, everybody. I'm Ralph Sheheen, live at Sam Boyd Stadium. The riders are trying to pump themselves up.
No i nic, do wyścigu. Zakręcony Adi pięć dziewięć trzy, już gotowy na swojej dwieście pięćdziesiątce Hondzie. No to go! Ready, steady, go!
The riders are trying.
Jeszcze delikatnie tutaj nerwowe ruchy Adiego. Ach, no i dobra. To już przyzwyczajenie, startowcem nie będę jak Rafał Okoniewski. My tutaj po krawężniczku, oni tu po oponach się troszeczkę bałem tam mocniej ścis-, ścinać, ale to co powiedziałem, my mamy się tutaj bawić tą ostatnią jazdą. A, już wiem jaki to jest tor, już wiem i wiem, że go lubię. Upadł mi tutaj drży, nie wiem czemu tracę prędkość. Teraz jeszcze delikatnie zahaczyłem. Ale już znakomity skok i już próbuję po szerokiej tutaj wyprzedzić rywali, nie udaje się. O, teraz mi odskoczyli, nie wiem dlaczego. Co ten mnie tutaj atakuje, to nie ta gra. O, chciałem tutaj niepotrzebny ryzykować, ale proszę, proszę, co ja tutaj wyprawiam? No, wyprawiam to, że leżę. Podniósł się i jedzie dalej. Dobra, spadłem troszeczkę, ale to cały czas, to cały czas jest kontakt, jest kontakt, moi kochani. Tutaj, tutaj naprawdę, o, tutaj, no dobra, niech sobie robi triki, a jeszcze na razie nie. O właśnie, muszę wracać na tor, bo to jest tutaj najważniejsze. Przy krawężniczku delikatny kontakt z nim był. Teraz po zewnętrznej, a ja teraz on mnie lekko wypchnął. No nie daje za wygraną tutaj Martin. Jeremy na prowadzeniu. A i za mocno utrzyma się. Dobra, jeszcze jestem w kontakcie.
I już gonię, już jestem na drugim miejscu. Martin wysuwa się na prowadzenie, chociaż Jeremy nie odpuszcza. A my tutaj teraz po swojemu, pięknie, co prawda niepotrzebnie wyhamowany do zera, ale już tak. Tak jest, champion, jak to mówią, mm, wysuwa się na prowadzenie. Tu muszę uważać, ostatnie chopki dość agresywnie przejechać, bo tutaj mnie atakuje, spróbujemy go przyblokować. To się udaje. I, i nawet na tym skorzystałem, teraz jeszcze niepotrzebnie tutaj próbowałem zrobić ewolucję, chociaż pomogło mi to, powiem szczerze. Dobra, jedziemy na pierwszym miejscu, Jeremy, drugi, Martin trzeci. Tutaj nie będziemy nic... Yy, trochę zwolnimy, bo tutaj, żeby właśnie tak to zaatakować. I pięknie. I już zabawa na całego, a wiecie jak zabawa się lubi skończyć. Skończy się kacem, no byle by się to źle nie odbiło. No ale na razie na prowadzeniu Adi zakręcony w lewo jedzie po swój drugi tytuł w tej grze tak naprawdę. Po tym jak zdobyliśmy West, teraz czas na East, a później zostanie już nam tylko czterysta pięćdziesiąt, czyli czterysta pięćdziesiąt pojemności. No i coś pięknego, no nie oszukujmy się, czekaj, bo teraz nie widzę, w pierwszej chwili zgubiłem, gdzie tutaj jest ta droga, a to tutaj jest ta droga i teraz chyba zaczynamy ostatnie okrążenie, o ile się nie mylę. Wracaj na tor, Adi jednak upada. Adi lubi sobie poleżeć od czasu do czasu. No i proszę, już tutaj atakuje Martin, ale my się nie poddamy, Martin, nie tak szybko. I już cały czas kontrolujemy to nasze pierwsze, a to jeszcze dwa okrążenia do końca. Tu jeszcze się dużo może zdarzyć, ale to było coś pięknego przypieczętować mm, trzecim zwycięstwem na odcinku. No tego jeszcze nie graliśmy. To świadczy tylko o tym, że im więcej grasz, tym stajesz się lepszy. No jak w życiu, nie? Juhu! Tu takie, czemu mi tu ewolucja nie wyszła? Kurczę, taka piękna górka była. No nic, lecimy dalej. We on the way, we on the way! To the champions, we on the way! Tak jest. Dokładnie. Pyk. I już. Jakieś tutaj maile mi przychodzą, bo słyszę w słuchawce. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie. Dobra, wracaj na tor. Pięknie, utrzymałem się. Musiałem tutaj przecież kibicom dać troszeczkę fanu, jak to mówią. I może na jednym kole. Tak jest. Była, była jazda na jednym kole. I znowu pięknie po tych hopkach szalejemy. I do góry na jednym kole. I byle nie za mocno. O właśnie, nie za mocno. Teraz ładnie przyciąłem tam monstera. Bum. Ach, to było niepotrzebnie. Już ewolucja tutaj. Spadłem, ale szybko jedziemy dalej. Uciekamy, uciekamy. My się nigdy nie poddamy.
Dobra. O to chodzi. I tutaj skoki, to jest ostatnie okrążenie finałowe i żegnamy się z dwustu, z klasą dwieście pięćdziesiąt tak naprawdę. I dopiero, jak to mówią, przechodzimy do klasyka. W klasie już dwieście pięćdziesiąt zdobędziemy w takim układzie już wszystko. Ach, oj, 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 takiego dzwona jakby w realu zaliczył, to już by nie było co zbierać, <laughs> powiem szczerze. Więc jeżeli tak ułożony jest ten tor oryginalnie, no to proponowałbym zmienić, bo jak to by tak ktoś przydzwonił na takiej prędkości, jak ja tutaj jadę, no to grubo wam powiem by było. Ale pamiętajcie, to jest tylko gra. Tutaj możemy padać ile się da. A i tak nasz rider pięć dziewięć trzy wstanie. pięć osiem trzy. No właśnie, o czym, co ja tu mówię? No wstajesz! Ty no nie! Uff. Teraz aż się zagotowałem, powiem wam szczerze, nie? Powiem wam szczerze, aż mi się ciepło zrobiło i to nie ściemniam. Bo jeżeli bym tak frajersko przegrał ten, ten wyścig, to naprawdę bym się wściekł i chyba bym jeszcze raz go grał. I koniec. Pyk jest. Adi zakręcony w lewo. Pięknym jeszcze skokiem, co prawda walnął centralnie go. No trzeba jak skończyć sezon, to z hukiem, co nie? Tak więc mamy to, mamy to, moi kochani. To już, to się udało.
What a great main event. The riders really had to push the limits to make the podium.
I mamy trzy zwycięstwa na jednym odcinku. Tego nigdy jeszcze nie było, więc tym bardziej się cieszę.
Let's take a look at the two fifty results while the riders debrief with their team.
Dokładnie, dokładnie. Adi zakręcony. dwadzieścia pięć punktów, Martin drugi, a w ogólnej klasyfikacji prawie dwieście punktów zebraliśmy, także super. sto dziewięćdziesiąt dziewięć, drugi Zach Osborne, sto siedemdziesiąt trzy Joy Savage sto sześćdziesiąt dwa. Adam, proszę, Adam Cinciurola dopiero na czwartym miejscu, czyli a tak długo z nim przecież rywalizowałem o pierwsze miejsce. Moi kochani, to mi się podoba. Proszę bardzo, Adi złoty, srebrny Zach, Joe brązowy. I jeszcze podium, bo to proszę, jaki piękny pucharek East, o wiele ładniejszy niż ten, w tym West, co zdobyliśmy, także coś pięknego.
That was an incredible season, and our champion showed the speed and toughness it takes to win this prestigious title. I'm Ralph Sheheen. So long, everybody.
No i dokładniej, mamy to, moi kochani, mamy to. Jeszcze sobie tylko szybciutko wyjdziemy z tego. Jest. I no i co, moi kochani, mam nadzieję, że kolejny odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do naszej nowiutkiej, powtarzam, nowiutkiej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. To jest dopiero mm, tak naprawdę od, od paru dni e, nowa grupa utworzona. Tak więc zachęcam serdecznie tam do, do dołączenia do nas.
Tak więc jak widzicie, żużlowe świry, motocrossowe świry zakręceni w lewo, sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, sześć zwycięstw na dziewięć możliwych, bardzo dobrze, pozycja pierwsza, nic dodać, nic ująć. Tak więc czekajcie, wypatrujcie już następnych odcinków z tej serii, ale już nam zostają tylko czterysta pięćdziesiąt. A więc do usłyszenia niedługo, pozdrawiam, cześć!